Yo, siemanko, z tej strony Alanko, dzisiaj sobie pogramy w Brawl Stars. Wczoraj nie było filmu, dlatego że mi się nagrywanie popsuło, a 560 Star Pointsów spoko. Odbierzemy to, szybko sobie odbierzemy to, skrzyneczkę. Wchodzimy w sklepik, kupujemy sobie to, monetki. Kupujemy agenta Pi może? Kupimy agenta Pi. Albo najpierw Big Boxa i Mega Boxa. I trzy przedmioty. Nic. Mega Box. Ciekawe, co to będzie. Piątka. Niestety. No i kupujemy szybko agenta Pi. Wow. Jakie postacie mogę ulepszyć? Mogę na przykład Penny. Ośmiobitowca ulepszać? Chyba nie. Leona mogę. To zagramy sobie panem Pi. Ej, pamiętacie, co miałem 9000 ponad? To teraz mamy 8891. Zagramy sobie na solo. No i lecimy z tym koksem. Dzisiaj będzie króciutki odcineczek. Niestety, ale tak. Ale mam agenta Pi, chociaż tyle. Ja myślałem, że wczoraj będzie ten koniec sezonu. A tu dzisiaj jest. Kocie panie. Aleluja. Ale bym zginął. Śmiesznie. Beka by była. Po tej gierce skończymy ten odcinek. To będzie taki szybciutki, no bo mi się nagrywanie psuje. I dlatego.
Zgincie! Wow, to jest przekozak. Ten skin jest kozacki. Jak za 30 gemów, no to według mnie bardzo się go opłaca. Szkoda, że nie kosztuje jeszcze mniej, na przykład 500 star pointsów. Nie wiem, czy dzisiaj nie kupimy jakiegoś skina. Aj, gina. Gina, gina, gina. Jakie mam skiny w tym? Podsumowywuje mi to wszystko. Jakie mam skiny w sklepie za Star Pointsy? Aha, studentka Emz, to nie. Widzimy się na drugim koncie. Okej, jestem już na moim drugim koncie. Tutaj też odbierzemy sobie to wszystko. Donity punkty mocy. I tutaj mi też starczy na Megaboxa i Big Boxa. To kupujemy. 2, 3, 8 gemów. Ulala. Jeżeli bym teraz Megaboxa. Pytanie, czy coś będzie. Patrzymy. I nic. Niestety. No to by było tyle w tym odcinku. To jest taki szybciutki odcinek, bo nie chcę, żeby mnie wywaliło. Siema.